Are you lost, baby girl?
Zdarzyło wam się kiedyś obejrzeć film, który był tak kiepski i tak żenujący, że zdecydowaliście się założyć kanał na YouTubie, aby podzielić się waszą opinią i przede wszystkim przestrzec wszystkich nieświadomych ludzi, którzy planowali obejrzeć tego gniota?
It's time to stop! It's time to stop, okay?
Więc na początku filmu poznajemy dwie główne postacie, mafioza, który nazywa się Massimo, oraz dziewczynę Laurę. Massimo to przystojny, elegancki, bogaty Włoch z ciałem greckiego boga. I tutaj w tym filmie pani Barbara Białowąs strzeliła się w idealną, mokrą fantazję typowej Karyny z blokowiska. W tym filmie pani reżyser przeszła samą siebie, jeśli chodzi o, no, nazwijmy to, softcore'owe widowiska, którymi ten film jest wręcz przesycony. Wystarczy tylko zerknąć na tagi filmu na stronie I M D B, które niestety będę musiała ocenzurować z wiadomych przyczyn. Film zaczyna się, jak Massimo gapi się przez lornetkę na dziewczynę na plaży, a potem jego tata umiera. Jacyś inni gangsterzy zastrzelili ojca Massimo i tutaj następuje dramatyczny moment z podkładem muzycznym, który pasuje jak pięść do nosa.
You keep telling me I'm free to go, but I'm addicted to you.
Co ciekawe, ten motyw fatalnego soundtracku jest wszędzie w tym istnym arcydziele polskiej kinematografii.
So Typhon didn't fall in love with Zeus in three hundred sixty-five days.
Potem pani Barbara nie marnuje tutaj czasu i przechodzi do sedna sprawy. Więc Massimo jest w swoim prywatnym odrzutowcu i zmusza stewardesę do wykonania pewnego aktu. I Boże święty, co to za scena? Co, co, co to w ogóle za mina? Co on jest zły na kogoś? I co to ma być? I co sprawia, że jest jeszcze bardziej niezręcznie, to to, że jego koledzy siedzą tuż obok. Oni są od niego odgrodzeni firanką. I oczywistym jest to, że słyszą wszystko. I oczywiście <laughs> podczas tej sceny też musieli wcisnąć jakąś tragiczną piosenkę. Potem następuje scena, jak Laura sobie chodzi sama na imprezie i nagle znikąd pojawia się Massimo i mówi tą tragiczną kwestię.
Are you lost, baby girl?
Potem odchodzi. Laura odwraca się i Massimo gdzieś zniknął. Po prostu puf, jak duch, nie ma. Chłopak Laury to typowy Janusz, olewa Laurę i praktycznie przez wszystkie sceny pokazują go jako ostatniego chama i buca.
A potem Laura, wkurzona na swojego chłopaka, wychodzi z domu na spacer. E, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że jest noc, wybrała sobie ciemne, ciasne alejki na spacerach oraz to, że jest z dala od domu w obcym sobie mieście. No co złego może się stać? Otóż tak, nagle znikąd wyskakują ludzie Massima i porywają Laurę. Potem Laura się budzi, cała zdezorientowana, nie wie gdzie jest, nie wie kto ją porwał, więc zaczyna sobie chodzić po obcym, nieznanym domu i nawet przez myśl jej nie przeszło, aby, nie wiem, wziąć jakąś broń, aby móc się bronić przed napastnikiem. Potem natrafia na pokój, w którym na ścianie wisi jej portret. Co powinno już być dla niej znakiem, że osoba, która ją porwała, to taki psychopatyczny maniak, a nie nietuzinkowy romantyk rodem z Przeminęło z wiatrem. Następnie za nią znikąd pojawia się Massimo i mówi znowu tą tragiczną kwestię.
Are you lost, baby girl?
Boże, oglądanie tego filmu to tortura. I potem o niej mówi o śmierci swojego ojca i jak szukał jej przez te wszystkie lata i nie mógł o niej zapomnieć. I ma nadzieję, że Laura się w nim zakocha. Nie no serio, dla jakiego typu ludzi ten film jest skierowany? Ale czekajcie, czekajcie, Massimo nie jest tak głupi i wie, że syndrom sztokholmski tak nie działa, więc daje Laurze trzysta sześćdziesiąt pięć dni, aby się w nim zakochała. Tak, będzie ją rok przetrzymywać w niewoli, bez kontaktu z rodziną czy chłopakiem. To jest prawdziwa miłość. Co jest śmieszne, to to, że pierwszą rzeczą, jaką Massimo robi, jak spotyka Laurę, to wciska jej kostkę lodu do ust i mówi: masz, smacznego, bierz tą kostkę lodu. I generalnie cała reszta filmu polega na tym, że Massimo nie jest przyzwyczajony do odmowy, a Laura przez większość część filmu zgrywa niedostępną. Nie chce mu ulec, wiecie. Przez co Massimo wpada na coraz bardziej oryginalne pomysły, takie jak wykonywanie pewnych czynności z inną panią, jak Laura jest przywiązana do łóżka, czy duszenie ją w przebieralni, jak idą razem na zakupy. Laura jednak zachowuje ostatki swoich szarych komórek i biegnie do policjantów, aby powiedzieć im, że została porwana. Jednak nie przewidziała tego, że Massimo ma wszystkich w garści, nawet policję. Następnie Massimo przysięga, że nie dotknie Laury bez jej pozwolenia, co jednak okazuje się totalną bzdurą, gdyż cała reszta filmu składa się głównie ze scen dotykania, chwytania za szyję i ogólnie nadużyć w stosunku do Laury. Potem jednak Massimo chyba sobie przypomniał o tej zasadzie i mówi, że nie prześpi się z nią, chyba że ona tego będzie chciała. Co jest zabawne, to to, że Massimo odebrał Laurze wolność i traktuje ją tak samo jak jej chłopak, ale wiecie, Massimo jest przystojny, bogaty, więc mu to wybaczamy, no, to się nie liczy. Jak jest przystojny i bogaty, to to się nie liczy. Potem Massimo zmusza Laurę, aby weszła do samolotu i dosłownie zmusza, ona jest tam wnoszona siłą.
I won't do anything without your permission.
Three days later.
Potem idą razem do klubu i jakiś typ zaczyna się ślinić do Laury. I w tym momencie zdenerwowany Massimo wyciąga dwa pistolety, nie jeden. Dwa. I co później się okazuje, postrzelił tego typa w dłonie, a tym typem okazał się jakiś gość z konkurencyjnej mafii, co później będzie miało jednak jakieś sromotne konsekwencje, ale do tego dojdziemy. Następnie Laura i Massimo są na jachcie i wszczyna się kłótnia. Po czym Laura wypada za burtę i Massimo ją ratuje. I tutaj przychodzi kulminacyjny moment, kiedy syndrom sztokholmski jest w pełni rozwinięty i Laura otwiera swoje serce na swojego oprawcę i dochodzi do najbardziej żenujących scen w tym filmie. Po wieluminutowych scenach miłosnych Massimo informuje Laurę o balu, który ma mieć miejsce nazajutrz. Hmm, ciekawe jaki film przypomina ta scena. No kurde, to nie mam pojęcia, no. Następnie na balu Massimo informuje Laurę, że wysyła ją z powrotem do Polski, aby zobaczyła się z rodziną. I tutaj dobijamy do kolejnego poziomu żenady.
Wyobraź sobie silnego samca, który zawsze wie, czego chce. Do tego jest twoim opiekunem i obrońcą, przy którym zawsze czujesz się jak mała dziewczynka. Godzi się z niej.
Następnie koleżanki sobie robią dzień szaleństwa i odpoczynku, tutaj spa, tam fryzjer, siabadabada. Po czym Massimo pojawia się znowu i dochodzi do kolejnej sesji miłosnej. I wtedy Laura wyznaje miłość Massimo. Temu samemu Massimo, który ją śledził, porwał, przykuł do łóżka, zmuszał do wielu czynności, dusił. Nazajutrz Laura się budzi i Massimo się jej oświadcza. Znaczy nie się oświadcza, tylko oświadcza, że biorą ślub. Już jej założył pierścionek na palec.
Ja pierdolę.
Następnie jest cały montaż zakupowy idealnej pary narzeczonych. Potem Laura wychodzi w sukni ślubnej i generalnie ta scena, jak płacze, to jest, aż się wzruszyłam. Potem Massimo dostaje nagły telefon, w którym się dowiaduje, że ktoś chce zabić Laurę. W następnej scenie Laura wjeżdża do tunelu i już nie wyjeżdża z niego. I wtedy Massimo zaczyna płakać. Reasumując, ten film był totalnym dnem z tragiczną ścieżką dźwiękową, był cringe'owatym gniotem, którego naprawdę ciężko się ogląda, z najgorszym montażem w Układzie Słonecznym. W scenie pod prysznicem daje nawet dubbing, który nie pasuje do ruchów ust.
Especially if someone's taking away a pleasure you really desire.
Ale nie rozumiesz przekazu tego filmu. To odważny erotyk, który uwypukla seksualność wyzwolonych kobiet, które czerpią z życia pełnymi garściami. Czy ty wiesz, co my czujemy?
Frankly, my dear, I don't give a damn.